No i biorę sobie jutro wolne, bo stwierdziliśmy, że skoczymy nad jeziorko z Arturem.
Cool.
Mhm.
Ile? Nie, dziękuję.
Wszystko okej.
Nie, nic nie jest okej.
Może ci jakoś pomóc.
Miasto jest nienormalne.
A co tym razem?
Mój chłopak przyjeżdża na weekend i chcieliśmy wynająć jakieś mieszkanie. Bo wiesz, u mnie na stacji nie mogę przyjmować gości. No, ale ceny są z kosmosu.
Ojej, co zrobisz?
Nie wiem. Chyba będę musiała to odwołać. Też tak na niego czekałam, no.
Nic nie odwołuj. Możecie zostać u nas.
Co?
No nas przecież i tak nie będzie na weekend. Ja wyjeżdżam z Arturem. Bierz, bierz. No śmiało, śmiało.
Czyli chcesz zostać D J-em?
E, no tak, dlatego chciałem z tobą pogadać.
No spoko, co byś chciał grać w ogóle?
No muzę, bo wiesz, laski lecą na D J-u.
A. No to teraz żeś palnął.
No ale co?
<laughs>
Chyba każdy chce się laskom podobać, nie?
No wiadomo, ale to raczej nie jest dobra motywacja do D J-ki, no i niczego w swoim życiu. Wiesz, ja od małego kocham muzykę, grałem też na instrumentach wcześniej, potem zacząłem nagrywać, miksować.
No to ja nie za bardzo.
A jest coś, co cię kręci? Co ty w ogóle lubisz robić?
W sumie to sporo rzeczy. Lubię matmę, lubię pisać. Napisałem nawet kilka piosenek.
No i fajnie, jak masz fajną zajawkę, to po prostu łatwiej tym kogoś zajarać, nie? Doskonale wiesz, co robisz. I właśnie to Borys laski lubią, odbiorę mama.
Spoko.
Halo? A, <laughs> nie, nie spotykam się z nią już. No ja wiem, że miło, ale taki one night stand był. Tak, przyjdę. Pa. A, ostatnio rodzice do mnie przyszli, akurat jak byłem z dziewczyną w łóżku. I teraz się dopytują o nią.
Nieźle. U mnie w rodzinie w ogóle się nie rozmawia na takie sprawy. A swoją drogą, co to za dziewczyna? Fajna jakaś?
No fajna, fajna, ale totalnie od siebie się różnimy. Ona woli jedno, ja drugie, więc to nie ma sensu.
No tak, każdy jest inny i to chyba spoko, co nie?
No raczej.
Ej, a ta apka, co skanuje obrazy, to wasza robota?
Apka? Ja nic nie wiem.
Kumpel mi pokazał, jak byliśmy na wycieczce w muzeum. To nie wy?
A! Tak, coś kojarzę, bo Michał chyba zbierał kiedyś najczęstsze tematy z kanału dla klienta. Potem jakieś grubsze akcje, ale nie znam szczegółów, pokaż mi to.
To patrz. Skanujesz obraz w muzeum lub z książki też działa. No ja na przykład skanowałem tego czerwonego błazna. O i tutaj, gdzie ma ciasne rajstopki, wyskoczyło emoji. Klikam i mam info o ciasnej gumce i jak dobrać lepszą.
O! Ale miazga.
No.
Ile to tego jest?
Opłacało się naprawić telefon. Trzeba teraz poogarniać, co tu się dzieje, nie?
Nieźle.
Dzięki za dzisiaj. Dzięki, siema.
Siema.
Przegiąłeś, stary.
Że co?
Nie musisz się na mnie wyżywać za to, że nagadałeś głupot, jeszcze twoja dziewczyna to usłyszała.
To ty nie musiałeś mnie nachodzić.
Nachodzić, tak? Chciałem normalnie pogadać i wyjaśnić sprawę.
Ale ja nie mam czego z tobą wyjaśniać. Pamiętaj, że ja jestem normalny.
Normalny, tak? Hmm. A jeszcze niedawno przepraszałeś za swoje homofobiczne teksty.
Dobra, nie wyjeżdżaj swoją homofobią.
Ja nie chcę się z tobą kłócić. Przecież gramy w jednej drużynie.
W jednej drużynie? Z tobą? Na pewno nie. Właśnie przyszedłem powiedzieć, że odchodzę z drużyny. Także na razie.
Co? Przecież to nie ma żadnego sensu.
To spoko ta koleżanka, że użyczyła ci to mieszkanie.
No, gdyby nie jej podejście do kilku spraw, to byłaby naprawdę okej. Ale to już moja głowa, żeby w niej to zmienić.
Wierzę w ciebie i na maksa się cieszę, że cię widzę.
Tęskniłam.
Ja też. Ale powiem ci, że trochę się boję, że ta Warszawa za bardzo cię wciągnie.
Nie?
No tak. Duże miasto, sporo pokus, a my jesteśmy na odległość. Myślałem o tym sporo ostatnio i chciałbym, żebyś mi dała dowód miłości.
Przecież dzwonię do ciebie codziennie, piszę, mówię, że cię kocham.
No tak, ale ja bym chciał, żebyś mi dała prawdziwy dowód miłości. Chcę mieć pewność, że kochasz tylko mnie i że tylko ze mną chcesz być na zawsze.
Czaisz, że dała swój klucz? Może jej kocyk przyniosę.
Zrobiliście research do odcinka?
A, jesteśmy w trakcie. Anka ma być później, a Sandra ma wolne.
No, słyszałam.
A tobie co? Randka się przyciągnęła?
Słucham?
No, ewidentnie się nie wyspałaś.
No, Kuba chyba powinien wiedzieć dlaczego. Nie mogłam spać do drugiej, bo Borys o tej godzinie wrócił do domu.
Tylko że ja byłem w domu dziś o godzinie dwudziestej, ale z tego co wiem, to potem poszedł do jakichś swoich ziomków.
Super, jeszcze lepiej. Nie no, ja po prostu zwariuję, jestem człowiekiem.
Dobra, spokojnie. Ważne, że nic się nie stało.
A to pogadaj z nim po prostu. To serio mądry koleś, tylko wyrwał się z chaty i trochę go nosi. Po prostu powiedz mu, że ma ci mówić dokąd idzie i z kim i o którym ma wracać.
No i że nie robisz awantury, tylko że odpowiadasz za niego jako dorosła. Że to dla bezpieczeństwa.
I dla lepszego wyspania. Serio, z tego co gadałem z Borysem, to jest mega ogarnięty. Nie ocenia ludzi, jest mega otwarty.
Chyba aż za bardzo otwarty.
A to aż dziwne, skoro jesteście rodziną.
No i?
W sensie, że n- nie jesteś jakąś bardzo otwartą osobą.
Może jeszcze powinnam uczyć się otwartości od Borysa?
Wiesz, laski na niego lecą. Przynajmniej tak twierdzi.
Wiesz, mam wrażenie, że sneating w dobie inflacji to dość powszechne zjawisko. Mój kumpel pracuje w knajpie, gdzie zarówno laski, jak i kolesie spotykają się tylko po to, by zjeść za darmo.
Ale skąd on wie, że tylko dlatego?
Wiesz co, bo już ich kojarzy. Niedaleko jest uczelnia i umawiają się tam, bo jest blisko.
To słabo. Dodam jeszcze pigging.
To jest dopiero słabe.
Rozkochiwanie dla zabawy. Miałem kiedyś znajomą taką o pełniejszych kształtach i spotykała się z takim gościem, a później się okazało, że on z nią był tylko po to, żeby wyśmiać, a później rzucić. Debil.
Ania, chcesz coś dodać?
Yy, nie. Sorry, muszę zadzwonić.
Jak twoje randkowanie?
Luźno do tego podchodzę, bo gdybym brał wszystko na serio, to chyba bym zwariował. Wiesz, piszę z laską kilka dni, a potem nagle znika.
Hmm. Czasami nie ma się co zastanawiać nad powodem.
A u ciebie? Pogodziłeś się z Danielem?
Cały czas się do mnie nie odzywa. Mi go brakuje coraz bardziej.
I co zamierzasz?
Właśnie nie wiem. Na co byś mi doradził?
Wiesz, dziewczyna dała mi kosza po raz kolejny, więc nie wiem, czy jestem dobrym doradcą. Ale posłuchaj, jeśli naprawdę ci na nim zależy, to może warto byłoby jeszcze powalczyć?
No a wiesz, jak próbowałem z nim gadać, to jakoś nie wyszło.
No to może zrób mu niespodziankę.
Jak nie ze mną, to może z Pikachu porozmawiasz? Proszę.
Nie trzeba było. Szkoda środowiska.
No tak, ale wiem, jak uwielbiasz Pokemony.
Nie da się ukryć.
Wiesz, przemyślałem sobie wszystko i przepraszam, że nie byłem szczery. Nie chcę psuć tego, co mamy i chciałbym, żeby wszystko było jak dawniej. Bardzo mi zależy na tobie.
To już bądź szczery i niczego nie psuj. I nie kupuj mi więcej balonów. Ja też tęskniłem.
To pani? Wszystko okej? Halo? Halo? Żyjesz?
Dobry wieczór.
Tak długo pani w pracy siedzi?
No, wolę w pracy niż sama w domu.
Proszę.
Dziękuję.
Dziękuję. Miłego wieczoru.
Wzajemnie.
Zapomniałem pani paragon oddać.
Dziękuję.
Dziękuję.
Dobrze. Możemy to zrobić.